Yo, tu Rafi, wjeżdżam z czymś, czego jeszcze nie było, Hot Challenge, ale na moich zasadach. Nazywa się Odwrócone Zwierciadło. Posłuchajcie tego od początku do końca, a potem od końca do początku. W obie strony historia musi mieć sens. To jest prawdziwa magia słowa. A na koniec nominuję do zabawy Zielonego Kurczaka, Wiesławę i Viking Soul! Sprawdźcie to! To lustrzane odbicie, gdzie prawda ma dwie twarze. Słyszysz to, co z przodu, i to, co z tyłu się zdarzy. Rafi na bicie, z przesłaniem, co nie mija, bo Bóg jest Alfą i Omegą, co wszystko spina i rozwija. Zło dobrem zwyciężaj, to prosta jest zasada, by w sercu twoim gościła wieczna radość, a nie zwada. Bo każda chwila z Bogiem to jest cenna nagroda, niech prowadzi cię przez życie Jego święta swoboda. Na drodze pełnej pokus, gdzie łatwo jest się potknąć, pamiętaj, że masz siłę, by z grzechu sideł wymknąć. On daje ci nadzieję, gdy wokół sama trwoga, to jest właśnie miłości i wiary prosta droga. To lustrzane odbicie, gdzie prawda ma dwie twarze. Słyszysz to, co z przodu, i to, co z tyłu się zdarzy. Rafi na bicie, z przesłaniem, co nie mija, bo Bóg jest Alfą i Omegą, co wszystko spina i rozwija. Niechaj zginie w tobie pycha, co do zguby prowadzi, bo tylko w pokorze serca Bóg swą łaskę sadzi. Fałszywy blask sukcesu często oczy nam mydli. Pamiętaj o tym, bracie, gdy się za czymś modlisz. Świat chce cię zniewolić przez chciwość i pragnienia. Uciekaj od tej truczyzny, szukaj w Bogu schronienia. On jest twoją tarczą, gdy wróg zatrute strzały ciska. Prawdziwa wolność jest tylko w Jego ramionach bliska. To lustrzane odbicie, gdzie prawda ma dwie twarze. Słyszysz to, co z przodu, i to, co z tyłu się zdarzy. Rafi na bicie, z przesłaniem, co nie mija, bo Bóg jest Alfą i Omegą, co wszystko spina i Zawsze idź do przodu, nigdy nie oglądaj się za siebie, bo twoja przyszłość jest zapisana w dalekim niebie. Każdy upadek na ziemię to jest ważna lekcja, by powstać jeszcze silniejszym. To boska jest dyrekcja, niech wiara będzie kompasem, co drogę ci wyznacza, nawet gdy mroczna dolina twoje kroki otacza. On z każdego chaosu potrafi ład uczynić, więc przestań się o jutro bez sensu obwiniać i smucić. A teraz odwróćmy perspektywę. Posłuchajcie, jak ta sama historia brzmi od końca. Ta sama prawda. Inne spojrzenie. Rafi odwrócone zwierciadło. Jedziemy. Nie smuć się i nie obwiniaj bez sensu o jutro więc, bo on potrafi uczynić ład z każdego chaosu. Gdy mroczna dolina otacza twoje kroki nawet, niech wiara wyznacza ci drogę. Będzie kompasem, boska dyrekcja jest taka, by powstać jeszcze silniejszym. Ważna lekcja to jest każdy upadek na ziemię. Twoja przyszłość w dalekim niebie jest zapisana, bo nigdy nie oglądaj się za siebie. Zawsze idź do przodu!
To lustrzane odbicie, gdzie prawda ma dwie twarze. Słyszysz to, co z przodu, i to, co z tyłu się zdarzy. Rafi na bicie, z przesłaniem, co nie mija, bo Bóg jest Alfą i Omegą, co wszystko spina i rozwija.
Bliska w jego ramionach jest tylko prawdziwa wolność. Gdy wróg ciska zatrute strzały, on jest twoją tarczą. Szukaj w Bogu schronienia, uciekaj od tej trucizny, bo świat chce cię zniewolić przez pragnienia i chciwość. Pamiętaj o tym, bracie, gdy modlisz się za czymś, bo fałszywy blask sukcesu często nam oczy mydli. Bóg twą łaskę sadzi tylko w pokorze serca, pycha co do zguby prowadzi, niechaj w tobie zbira.
To lustrzane odbicie, gdzie prawda ma dwie twarze. Słyszysz to, co z przodu, i to, co z tyłu się zdarzy. Rafi na bicie, z przesłaniem, co nie mija, bo Bóg jest Alfą i Omegą, co wszystko spina i rozwija.
Prosta droga wiary i miłości jest właśnie tatę. Gdy wokół sama kwoda, on daje ci nadzieję, bo z przewodź wymknąć. Pamiętaj, że masz siłę na drodze pełnej pokus, gdzie potknąć jeszcze łatwo je to święta swoboda. Niech prowadzi cię przez życie, bo cenna nagroda to jest każda chwila z Bogiem. Bez nadzieji nie wieczna radość, niech siła w twoim sercu. Prosta jest zasada! Zło dobrem zwyciężaj!
Alfa i Omega. Początek i koniec, koniec. I to czapi. A tu jas. A do Rapoi nominuję Zielony Kurczak, Wiesława i Viking Soul, pokażcie. Odwrócone Zwierciadło.